Relaks jest potrzebny każdemu, a gdyby taką chwilę odpoczynku połączyć z korzyściami zdrowotnymi? W Katowicach będzie to możliwe. W mieście właśnie zaprezentowano projekt tężni solankowej, która powstanie w Parku Zadole na Ligocie. Projekt tężni zwyciężył w ubiegłorocznej edycji budżetu obywatelskiego, uzyskując 15 tysięcy głosów.
Tężnia solankowa zgodnie z projektem w ramach budżetu obywatelskiego powstanie w Parku Zadole w dzielnicy Ligota. Będzie to doskonałe uzupełnienie infrastruktury, która już tam jest i powstanie. Działają tam sieci wypożyczalni roweru miejskiego, a także powstaje basen. Także tężnia solankowa, która jest dedykowana osobom zarówno aktywnym, jak i seniorom oraz osobom niepełnosprawnym, będzie doskonałym uzupełnieniem tej infrastruktury. Tężnia solankowa będzie miała blisko 7 metrów wysokości i blisko 40 metrów długości. Będzie ona dedykowana wszystkim tym, którzy borykają się z chorobami układu oddechowego, alergiami, ale także tym, którzy chcą po prostu spędzić miło czas w terenach zielonych. Przypomnijmy, że Katowice to w prawie połowie tereny zielone i ta tężnia także powstanie w jednym z takich parków, w Parku Zadole w dzielnicy Ligota.
To proszę nam powiedzieć, jak będzie wyglądała już, kiedy wy postawicie tą tężnię, użytkowność jej. Po prostu chodzi mi o to, że po prostu pewnie ta tężnia przeżyje oblężenie. Jak tą selekcję mieszkańców można w ogóle zrobić?
Przede wszystkim w związku z tym, że chcemy, aby jak najwięcej osób mogło korzystać z tężni, zostaje ona powiększona w stosunku do projektu w ramach budżetu obywatelskiego, dlatego będzie ona otwarta dopiero w lipcu 2018 roku. Chcemy, by od wakacji przyszłorocznych mogli z niej korzystać mieszkańcy oraz osoby przyjezdne do miasta w jak największej ilości, szczególnie że są to także tereny, gdzie mamy mnóstwo osób niepełnosprawnych i starszych, które na pewno też chętnie skorzystają z tężni solankowej, która dzięki dużej ilości tarniny, która będzie wykorzystana w projekcie, będzie miała naprawdę wysokie stężenie tak zwanego aerozolu, który jest podobny jak nad morzem. Przypomnijmy, że godzina czasu spędzonego w tężni solankowej to tak jakbyśmy 3 dni spędzili nad morzem. Także jest to zdecydowanie walor pozytywny dla naszego zdrowia i wszystkich tych, którzy nie mogą wyjechać nad morze.
Katowice oczywiście ciechocinkiem się nie staną, ale przebywanie w tężni jest pomocne w czasie leczenia schorzeń górnych dróg oddechowych czy nadciśnienia. Koszt budowy tężni to ponad 2,5 miliona złotych, ale na zdrowiu się nie oszczędza.